Witajcie kochani, dzisiaj filmik test na żywo. Chciałam Wam opowiedzieć sekundkę o tym, z jakim borykam się teraz problemem. Słuchajcie, wróciłam z nadmorza, o tym wiecie, i byłam taka mądra, że w sobotę, kiedy byliśmy w Sopocie, nie nasmarowałam twarzy niczym. To niestety wywołało u mnie bardzo silne poparzenie, głównie nosa i, i czoła. Teraz mam taką fazę, że z nosa, z czoła po prostu łuszczy mi się bardzo, bardzo skóra. I dzwoniłam do mojej koleżanki kosmetyczki, co ja mam zrobić, bo nie mogę nałożyć żadnego podkładu, bo wygląda mi, jakbym po prostu miała jakąś łuszczycę. No i ona powiedziała, żebym zrobiła sobie jakąś bardzo silnie nawilżającą maseczkę. I zaczęłam kopać w swoich kosmetykach, zapasach i rzeczach, które dostałam. I wyciągnęłam taką maskę hydrożelową z Beauty Face, maska kolagenowa. To gotowy, profesjonalny zabieg na twarz stworzony na bazie naturalnego kolagenu. On ma nam bardzo nawilżyć skórę, odżywić, rozjaśnić. To jest maska z, też z ekstraktem z ogórka. Jest to maska, którą nakłada się na całą twarz, jest to po prostu taka płachta. I chciałam Wam pokazać w trakcie jej użytkowania, jak to wygląda i potem moją opinię na jej temat. Ja tą maskę kolagenową dostałam na spotkaniu vlogerek w Warszawie, więc czas, żeby ją przetestować i zobaczyć, czy coś pomoże na ten mój nos, bo chciałabym dla Was nagrywać, ale nie będę nagrywać, kiedy po prostu z nosem się po prostu zdziera na skórek i to ekstremalnie. Także przyszła czas na ekstremalne nawilżenie. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. Powiedzcie, czy Wam się podoba ten nowy, nowe tło, bo będę chciała właśnie tutaj coraz częściej nagrywać. No, także Teraz y, Bartek pomoże mi założyć tą maskę. E, położę się e, i poczekam, a potem powiem Wam moje e, przemyślenia na temat tej maski. To do zobaczenia za chwilkę.
Nałożyliśmy mas- maseczkę na twarz Bogusi. No i Bogusia musi sobie tak poleżeć przynajmniej pół godziny. Przed nałożeniem maseczkę trzeba włożyć do gorącej wody na dwadzieścia trzydzieści sekund. Później otworzyć i dokładnie zanurzyć maskę w płynie, który znajduje się w środku opakowania. No i nałożyć na twarz. W opakowaniu pewnie jeszcze zostanie Wam trochę płynu. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Nie wiem. Coś tam się w środku przelewa generalnie. Więc y, po zdjęciu maski możecie sobie jeszcze delikatnie nałożyć w ten płyn y, na twarz. Dodatkowo to ujędrni i nawilży waszą skórę.
Witajcie kochani ponownie. E, ja już jestem po pół godzinie mm, na łóżeczku. Poleżałam sobie, przespałam się e, chwilkę. Mm, zanim wywalę to, bo e, chcę jeszcze Wam kilka słów powiedzieć, pokażę Wam, jak to wyglądało. Jest to taka galareta w kształcie niby e, twarzy, ale powiem Wam, że niestety na moją twarz bardzo nie pasowała. Mm, ja mam chyba niewymiarową twarz, chociaż jak teraz nakładam, niby pasuje, ale usta jakoś dziwnie leżały, nie, nie fajnie to wyglądało. Um, dziwne to uczucie było. Ona zamiast jakoś tak e, jakiegoś miłego uczucia, to było jakieś takie dziwne. Także ja wrzucam tutaj już z powrotem ją do paczki e, i wywalam. E, tak właśnie ona wyglądała. Tutaj jest jeszcze trochę tej, tego płynu. E, powiem Wam tak, skórę mam na pewno zimną. Ja czuję się trochę tak, jakbym była obłożona e, jakimiś plastrami, ale zimnymi. E, czy złagodziło mi nos? Powiem szczerze, że to się okaże pewnie, ale ja nie czuję żadnej zmiany. E, pewnie jutro będę robić jakąś kolejną inną maseczkę, żeby e, dalej walczyć z tym moim nosem. E, Powiem szczerze, cieszę się, że to dostałam w prezencie e, od, od firmy, żeby przetestować na, e, na spotkaniu vlogerek i chyba nie kupię tego sama, bo uważam, że jeżeli kupuję jakąś maseczkę, to chcę widzieć e, jakiś jej efekt, tak? Chcę czuć, żeby ta skóra jest jakaś bardziej miękka, jakaś taka cokolwiek, a ja czuję tylko, jakbym miała mocno namoczoną twarz i e, zimną i to wszystko. Powiem szczerze, bez, bez żadnego szału, wręcz takie niemiłe uczucia było, jak, jak je nakładałam, więc, więc chyba to nie dla mnie. Mm. Sami się y, oczywiście przekonajcie, y, czy, czy takie maski są dla Was y, dobre, czy nie, bo tego na rynku jest dużo, także e, warto spróbować, zobaczyć, przekonać się, a potem stwierdzić, czy chcemy używać takie mm, preparaty, czy, czy nie. Ja chyba mówię tej masce nie. A Wy, jeżeli macie jakieś spostrzeżenia co do e, tej firmy i w ogóle e, tym maskom, to proszę napiszcie mi w komentarzach, co o tym uważacie. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że coś ten filmik Wam dał. No i do zobaczenia w następnych filmikach. Pozdrawiam. Pa, pa.